Ostatnie promienie zachodzącego słońca barwią szare mury bazy operacyjnej Rembertów pod Warszawą na czerwono-bursztynowy kolor, odbijając się w kałużach po przelotnych deszczach. Nad horyzontem zbierają się ciężkie, naładowane chmurami warstwy, zwiastujące nadciągającą burzę. W środku Centrum Operacji Specjalnych Grom hałas potężnych wentylatorów miesza się z alarmującymi odczytami meteorologicznymi. Wiatry przekraczają sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, a w ciągu dwóch godzin mogą przerwać łączność satelitarną. W samym sercu tej precyzyjnej i napiętej maszyny operacyjnej wyróżniają się cztery postacie. Operacyjni i analitycy Grom, szare mundury z nowoczesnymi tabletami i mapami trzy D. Pierwsza z nich to porucznik Zofia Złota Wierzbicka, lat dwudziestu osiem. Jej ksywka nie pochodzi od koloru włosów, ale od lodowatego spokoju, z jakim podejmuje decyzje w sytuacjach ryzyka. Uczestniczyła w operacjach w Afryce Wschodniej i na Bałkanach. Na lewym przedramieniu nosi trzy trójkątne blizny, ślady ambuszu w Gruzji, w którym straciła operatora. Jej spojrzenie przeszywa ciszę, ale w głębi serca ukrywa lęk, by nie powtórzyć tamtego błędu. Obok niej stoi kapral Szymon Radecki, lat trzydzieści dwa, analityk danych wywiadowczych, mistrz przeliczania obrazów z dronów na rozkazy taktyczne. Jego głos jest opanowany, niemal medytacyjny, ale w środku czuje tęsknotę za adrenaliną, za działaniem w terenie, nie za klawiaturą. W sektorze logistyki działa sierżant Elwira Kowalczuk, lat dwadzieścia sześć, specjalistka od wywiadu terenowego i infiltracji w trudnym środowisku. Wywodzi się z terenów wiejskich na Ukrainie, córka uchodźców z Donbasu. Jej twarz jest chłodna, postawa opanowana i każda decyzja wypełniona instynktem przetrwania. Ukryta w cieniu ekranów obserwacyjnych jest szeregowa Izabela Iza Majewska, dwadzieścia dwa lata. Zielone oczy, rude włosy spięte w kucyk, ciało przygotowane do intensywnych ćwiczeń. To pierwsza kobieta obserwatorka taktyczna w bazie Rembertów. Każdy jej ruch to milimetr precyzji. Pamięta wagę każdej współrzędnej, każdego przekątnego pola widzenia mapy. Kontekst jest napięty. Kwiecień dwa tysiące trzydziestego drugiego. NATO rozpadło się z powodu wewnętrznych tarć, a byłe republiki sowieckie nawiązały tajne sojusze. Góry Bieszczady na granicy południowo-wschodniej Polski stały się strategicznym zakleszczeniem. Ćwiczeniowa misja ewakuacyjna w terenie górskim nagle przerodziła się w tragedię, gdy helikopter S siedemdziesiąt i Wilk z sześcioma operatorami i generałem Romanem Sokołem został zestrzelony pociskiem ziemia-powietrze. Wróg jest nieznany. Burza nadciąga. W centrum dowodzenia stoi pułkownik Artur Leszek, lat pięćdziesiąty, były dowódca sił zintegrowanych w Afganistanie.
Jego mundur idealny, lecz ręka drży, kiedy uderza w stół interaktywny. Żadnej operacji naziemnej bez potwierdzonego lądowania, odpowiada major Dawid Baran, lat trzydzieści osiem. Więc pozwalasz mu umrzeć tam na wysokości tysiąc osiemset metrów? Wszystkie oczy skupione na monitach. Izabela dostrzega coś, czego inni nie widzą. Starą trasę geologiczną przez przełom Łemkowyny, wulkaniczne szczeliny pominięte współczesnymi mapami, ale istniejące w dokumentacji z lat osiemdziesiątych. Puls jej przyspiesza. To jedyna droga, by dotrzeć do helikoptera, zanim przyjdą techniczne awarie i śmierć. Jednak zasada w Grom brzmi jasno. Rekrutki nie kwestionują rozkazów. Izabela szepcze do siebie, jeśli nie zjemy tę szansę teraz, oni tam nie przeżyją. Sekundy stają się wiecznością. Biurokracja dusi decyzję. Protokół wymaga zatwierdzenia na poziomie dowódcy. Ale prawda leży pomiędzy mapą a chmurami. Tragedii można było uniknąć przez odwagę. Kamera powoli oddala się. Objęcie czterech postaci pod ostrożnym światłem ekranów. Zofia twarda jak stal, Szymon rozdzierany wspomnieniami, Elwira instynktowna jak cień lasu i Izabela, płomień, który właśnie zaczyna rozświetlać historię. Dramat wykuwa sceny. Czas działa na wagę życia. Alarmy w Centrum Operacji Specjalnych Grom w Rembertowie przytłumionym echem rezonują, gdy obrazy termalne z S siedemdziesiąt i Wilk pojawiają się na ekranach. Helikopter spoczywa na stromym płycie skalnej w Bieszczadach, dymiąc. Widzimy sylwetki operatorów między wrakiem, rozciągających się jak cienie. Czas kurczy się. Pułkownik Leszek wstaje i proponuje: skorzystajmy z ciężkich dronów cargo i precyzyjnych dźwigów powietrznych. Major Baran odpowiada ostro. Drony nie wyciągają rannych, nie zawiozą złamanej nogi ani roztrzaskanego kręgosłupa. Izabela nadal patrzy na ekran interaktywny. Palce ślizgają się po mapie, aż odnajdują trasę Łemkowyny, starą ścieżkę przemytników, wytyczoną wulkaniczną strukturą terenu. Liczy parametr: droga, choć ryzykowna, może dać zespół lekkiej ewakuacji w mniej niż dwie godziny. Obraca się do Szymona. Jest alternatywa, nieoficjalna, ale logiczna. Odruchy twarzy Szymona ciemnieją. Nie ma jej w podręcznikach Grom. Elwira analizuje dane topograficzne. To bazalt, wilgoć, ale stabilny. Dam radę przejść. Burza rzuca błyskawice na horyzoncie. Baran mówi, mamy trzydzieści minut, zanim warunki staną się nie do zniesienia. Działamy teraz lub zostajemy z niczym.
Leszek zawahał się. Bez zgody centrali. Żadnej operacji poza protokołem. Izabela wkracza. Proszę o możliwość sugestii, panie pułkowniku. W całej sali zapada cisza. Leszek mówi lodowatym tonem. Rekruci obserwują, nie dowodzą. Ale Izabela stoi prosto. Każda minuta debatowania może kosztować życie generała i całej załogi. Radecki dołącza. On ma rację, trasa Łemkowyny skraca czas i ogranicza ryzyko, pokryta lasem aż do finału. Leszek odwraca się i odchodzi. Izabela zna prawdę. Szansa na zatwierdzenie właśnie wygasła. Zdecydowała. Wypada z sali. Kamera śledzi jej kroki przez korytarze, gdzie światła awaryjne migoczą. Spotyka Kowalczuk w magazynie taktycznym. Uciekasz od rozkazów? Ratuje ich za nie. Elwira bierze plecak. Ilu potrzeba? Czterech. Z tobą jesteśmy dwie. Radecki dołącza, ustawiając radio na częstotliwość szyfrowaną. Bez zgody centrali idealnie. Sierżant Tomasz Osiński, technik łączności, dołącza zaraz po nim. Bez formalnego rozkazu, to mój rodzaj adrenaliny. I czterech ginie w deszczu. Wychodzą przez boczne światło strażnika, wyłączają kamery, przestawiają czujniki i znikają. W Bieszczadach las jest brutalny. Mokre korzenie, śliskie zbocza, przewrócone pnie. Kowalczuk prowadzi, mocując liny na porośniętych mchem skałach. Radecki mierzy pozycje geologiczne na wodoszczelnym tablecie, porównując je z historycznymi danymi. Izabela sygnalizuje czerwone punkty, czerwone pochodnie używane przez dawnych górników radzieckich. Osiński komunikuje się tylko ledami. Jedno mignięcie to idź dalej, dwa to stop. Desfiladeiro zwęża się. Dwumetrowy korytarz skalny na mrozie. Deszcz staje się zasłoną. Woda sięga połowy łydek. Leszek zauważa, cztery I D operatorów zniknęły. Zamknijcie dostęp. Interwencja poza bazą. Baran zawahał się. A co z ratunkiem? Złamali łańcuch dowodzenia, robią swoje. Potok górski sięga kolan. Kowalczuk wiesza kotwicę. Grzmot rozbrzmiewa. Radecki dostrzega ciepło. Helikopter jest już blisko. Nagle grunt się zapada. Kamienie lecą. Lewo! Krzyczy Kowalczuk. Ucieczka na centymetry. Wstają. Izabela wskazuje sto metrów. Sygnał termiczny potwierdza. Na horyzoncie M G siedemnaście. W tle ogień splata się z strzałami z broni automatycznej. Drużyna Alfa próbuje zbliżyć się od góry. Narażona. Izabela mówi cicho, jeśli dopadną pierwsi, tracimy wszystko. Kowalczuk przyspiesza. Skupione twarze, brud, rana, determinacja. To nie już gra protokołu, to kwestia honoru. Wiatr wyje jak bestia przez zwężający się kanion.
Gdy śmiała czwórka dociera na grząską polanę na płaskowyżu, widok zmienia się w koszmarną scenę. S siedemdziesiąt i wilk, przechylony na bok, rozrywany z płonącym kadłubem. Dym miesza się z chłodem bieszczadzkiej mgły. Sierżant Kowalczuk ocenia trzy krytyczne punkty. Cała struktura może się zawalić. Izabela wchodzi do wraku, znajduje generała Sokoła, przytomnego, lecz z ciężką złamaną nogą i licznymi ranami. Tu tenente Majewska. Jesteśmy po to, panie generale. On próbuje na po... Zostawcie mnie, ma uratujcie innych. Izabela łamie milczenie. Nikt nie zostanie porzucony. Z góry nadciągają drony wroga. Szymon aktywuje mini-drony maskujące, uwalniające gęsty syntetyczny dym termiczny. Mamy osiem minut, po tym wracają sensory. Alfa Team próbuje dostać się od góry. Atakują snajperzy ukryci w lesie. Echo strzałów odbija się od skał. Osiński montuje improwizowany nadajnik na szczątkach Mi siedemnaście. Radecki wypala puls elektromagnetyczny, wyłącza mocowania laserów wrogich dronów. Kowalczuk i Osiński dokonują ewakuacji kolejnych rannych, sierżanta Dworaka i kapral Cybulską. Nagle eksplozja, pomocniczy zbiornik paliwa eksploduje. Płomienie i iskry lecą w górę. Woda natychmiastą parą rozpływa się nad polaną. Rozpoczyna się lawina skalna. Izabela krzyczy: upara ewakuacyjna kapsuła! Teraz! Radecki biegnie do kapsuły. Kontener modyfikowany do ratownictwa powietrznego, ukryty wcześniej w zaroślach. Próba ruszenia się. Lina zwierająca kapsułę pęka, przerdzewiała, zerwana przez eksplozję. Kapsuła chyli się nad przepaścią. Nadzieja gasnie. Wtedy zza drzew wybiega komandor Zofia Wierzbicka jak zjawa. Przybyła z oddziałem Grom przez alternatywną infiltrację. Widzi dramat i działa. Izabela teraz me krzyczy, chwytając zerwany kabel gołymi dłońmi, ciało jej drży. Izabela wspina się na burtę kapsuły, wciągają rannych. Kowalczuk wchodzi ostatnia, przypinając pasy. Zofia trzyma lina tak mocno, tak boleśnie, że czuć każdy uścisk. Warstwa rękawiczki przecięta aż do skóry. Czas się kończy. Izabela odpala sygnalizator, czerwony flare przecina niebo. W tle słyszy się turbohelikopter Mi siedemnaście Wojska Polskiego wjeżdżający z chmur. Wykonuje precyzyjny manewr przyciągania magnetycznego kapsuły. Kapsuła unosi się łagodnie, błyszcząc iskrami. Jest jak pociąg ratunkowy w ciemności. Ściska rękę generała, spojrzenie przez smugi dymu. Nie ma triumfu. Jest ulga. Ziemia drży. Lawina ziemi i kamieni pędzi za kapsułą. Zofia krzyczy: ewakuacja! Radecki osłania tyły. Drużyna ucieka boczną ścieżką. Dźwięk kul odbija się od skał ostatni raz.
Scena oddala się. Izabela w kapsule skulona patrzy przez okno na świt nad górami. Kamera odsuwa się. Kapsuła zanika w chmurze. Deszcz się uspokaja. Echo ognia ucicha. Tworzy się cisza, w której opada dramat. Następny poranek budzi Bieszczady mgliście. Dzienny chłód przerywa ciszę, gdy ekipy zbierają resztki helikoptera Wilk. Drony monitorują teren. W baza Rembertów, centrum operacji, jest cichsze niż cokolwiek. Na ekranach wykresy operacji siedem uratowanych, w tym generał Sokołów wobec czterech spodziewanych ofiar. Liczby robią wrażenie, ale prawdziwa zmiana kryje się w spojrzeniach oficerów. Pułkownik Leszek stoi przed centralnym ekranem. Po jednej stronie oficjalna trasa, cztery godziny i pełne ryzyko, po drugiej trasa Łemkowyny, dwie godziny piętnaście minut, bezpieczniejsza. Statystyka jasno wskazuje siedemdziesiąt procent ryzyka versus dziesięć procent, a wynik uratowane życie. Generał brygady Witold Karski łączy się przez wideokonferencję. To nie była misja, to była cezura. Od dziś nazwiemy ją Operacja Cień. Major Baran próbuje złagodzić ciężar decyzji. Część decyzji podjęło dowództwo centralne. Karski przerzuca spojrzenie. Nie chcę usprawiedliwień, chcę wyników i wyniki dali ci, którzy zaryzykowali. W szpitalu polowym generał poprosił Izabelę. Wchodzi. Jej mundur z plamami błota i oschniętej krwi. Ty byłaś obserwatorką. Ja teraz jestem tenente Majewska. Nie tylko mnie uratowałaś, uratowałaś nas samych. W sali odpraw bazy organizowana jest ceremonia. Komandor podporucznik Wierzbicka zabiera słowo. Nie świętujemy brawury, świętujemy wynik. Odczytanie wyróżnień. Sierżant Kowalczuk, Krzyż Walecznych za odwagę i prowadzenie ewakuacji. Sierżant Osiński, odznaka zasługi operacyjnej za improwizowaną łączność. Kapral Radecki, medal zasługi taktycznej za taktykę in situ. Podporucznik Majewska, gwiazda honorowa sił specjalnych awansowana do oficjalnej pozycji. Media określają operację jako strategiczną insubordinację, jednocześnie największy sukces od kryzysu podlaskiego sprzed dekady. Dla wielu Izabela staje się symbolem nowej ery. Młoda kobieta, taktyk, liderka. Konserwatyści krytykują złamanie przepisu. Reformiści wochują. Oto nowa doktryna. Decentralizacja, adaptacja, intuicja. Pułkownik Leszek zostaje przesunięty na stanowisko administracyjne w Ministerstwie Obrony. Jego imię znika z ogólnych list operacyjnych. Nie wszczęto formalnego śledztwa, ale przyszłość wyciszono. Major Baran otrzymuje zadanie stworzenia programu szkoleniowego. Dowództwo taktyczne w sytuacjach awaryjnych, dedykowany młodym oficerom. W głębi bazy bohaterowie przetwarzają wydarzenia w milczeniu. Zofia pisze rękopis. Taktyka i intuicja. Czynnik ludzki w Grom.
Kowalczuk pisze list do matki, po raz pierwszy z dumą o tym, co przeżyła. Radecki projektuje nowy model drona dymnego z integracją A I i manualnym override. Osiński pisze na tablicy: misja chronić, nie tylko wykonywać rozkazy. Izabela siada w miejscu, gdzie wszystko się zaczęło, ta w magazynie sprzętu. Trzyma fragment starego hologramu, uśmiecha się cicho, nie potrzebuje oklasków. Rozumie, że uznanie jest formą odpowiedzialności. Słońce przedziera się między chmurami nad Bieszczadami. Dziś teren, który mógł stać się grobem, jest świadectwem narodzin nowej generacji. Rozchodzi się wieść. Senat Obrony debatować zaczyna nad modernizacją hierarchii decyzyjnej. Akademia Wojskowa zmienia program nauczania, wprowadzając model Łemkowyny. Oficerowie z Bałtyku, NATO i Izraela proszą o raporty i kopie operacyjne. Idea, która rodzi się pomiędzy przepisami a intuicją, dyscyplina nie zawsze znaczy posłuszeństwo. Czasem oznacza wiedzieć, kiedy złamać regułę, by ocalić życie. Noc spada nad Warszawą. Na placu w bazie Rembertów reflektory oświetlają nowy pomnik. Cztery postacie w brązie idące naprzód, spojrzenia w przyszłość. Wokół stoją żołnierze i rodziny, łzy w oczach i cisza pełna symboliki. Pomnik łączy w sobie kontrasty, dyscyplinę i odwagę, hierarchię i instynkt, tradycję i nową generację, która wyłoniła się z burzy Bieszczad. Ekrany wspomnień. Zofia trzymająca linę, gdy krew spływa po ramieniu. Radecki puszczający dron dymny z chirurgiczną precyzją. Kowalczuk wyciągająca Izabelę z deszczu kamieni. Osiński uśmiechnięty, gdy układa improwizowany system łączności. Izabela zamknięta w kapsule, z zamkniętymi oczami, trzymająca dłoń generała. Głos Izabeli, spokojny i refleksyjny. Nauczyłam się, że pole bitwy nie czeka na pozwolenie. Ocalić życie to nie tylko procedura. To widzieć drogę tam, gdzie inni widzą mur. Przejście do auditorium Akademii Wojskowej. Studenci wypełniają salę. Na scenie generał Roman Sokoł oraz Izabela jako młoda mentorka taktyczna. Uroczysty moment przekazania protokołu Majewskiej, podręcznika operacyjnego zawierającego nowe metody. Geologiczne mapowanie terenu, podejmowanie decyzji w chaosie, integracja danych technicznych i intuicji. Cięcie na Desfiladeiro Łemkowyny, teraz miejsce ćwiczeń. Wskaźnik na skale. Tu, gdzie cisza krzyczała, odwaga odpowiedziała. Kowalczuk dotyka kamienia, jakby pojednanie z przeszłością.
Radecki testuje drona nowego typu w studio. Osiński daje wywiad dla alternatywnego radia wojskowego. Gamblerka z sensem, technologia w służbie człowieka. Zofia, teraz przywódczyni mobilnego oddziału Grom, spaceruje po korytarzach. Jej spojrzenie nie jest już chłodne. Ma głębię doświadczenia. W gabinecie wisi zdjęcie. Twarze błotem pokryte, oświetlone flarą. Uśmiechając się, przepisuje historię od nowa. Scena finałowa. Izabela ponownie w magazynie, gdzie to wszystko się zaczęło. Fragment hologramu w ręku. To nie była rebelia, to była odpowiedzialność. Na zewnątrz wiatr znów wieje, ale tym razem noc jest spokojna. Góry stoją nieruchomo, a pod nimi życie toczy się dalej. Kamera odsłania bazę operacyjną Rembertów jako punkt światła pośród ciemności lasów. I pojawia się napis końcowy, zainspirowane prawdziwymi operacjami Grom, dedykowane tych, którzy widzą drogę, gdy inni widzą mur. Muzyka, strunami i chórem słowiańskim, crescendo emocji. Napisy końcowe ruszają.